Star Stable. Tajemnica Złotych Wzgórz. Helena Dahlgren. Rozdział 17. Linda drży przed szkołą, czekając na Alex i Lisę. Wieczór jest wilgotny i dziewczyna żałuje, że nie zabrała chusty. Mimo to woli być teraz na zewnątrz. Coś w tym niepokojącym zdjęciu w bibliotece szybko stało się nie do zniesienia. Musiała wyjść na zewnątrz i trochę pochodzić. Niepokój, który czuła w środku, jest teraz jeszcze silniejszy. W jej żyłach płynie adrenalina. Oddychaj, ruszaj się. To wkrótce minę. One są w drodze. Ostatnio Linda zaczęła czuć, że wie rzeczy, których wiedzieć nie powinna. Wiedziała na przykład o przyjeździe Lisy na wyspę, zanim nowa przyjaciółka dotarła na miejsce. Kiedy spotkały się na korytarzu w szkole, rozpoznała ją od razu, choć nigdy wcześniej się nie widziały. Linda nie umiała tego wyjaśnić. Gdy ostatnim razem opowiedziała o tych zjawiskach ciotce, ta wcale nie wydawała się zdziwiona. Nazywała to przeczuciem, darem od bogów. Linda nigdy nie wiedziała nic, nie wierzyła w nic poza nauką. Zamyka oczy i przygotowuje umysł. Zalewają ją obrazy, nagłe jak lodowaty prysznic. Wszystko jest skąpane w różowym świetle. Widzi Lisę, dziewczyna jest zdruzgotana, a Starshine czuje, że stało się z nim coś strasznego, ale co? Obrazy się rozmywają. Linda chwieje się i wraca do rzeczywistości. Coś wydarzyło się właśnie w tej chwili. Coś ważnego, czego nie może pojąć. Coś zostało utracone, może... Tak. Coś utraconego, co muszą odnaleźć. Poniżej szkoły rozciąga się centrum Jarlaheim, migocze w ciemnościach. Niewielu ludzi chodzi po ulicach o tej porze roku, długo po wyjeździe letnich turystów, średniowieczne miasteczko zamienia się w miasto duchów. Nawet właściciele psów nie wyszli na wieczorny spacer. Linda drży. Wydaje jej się, że słyszy tęt kopyt. Spogląda na ulicę prowadzącą ze szczytu wzgórza. Nic, musiała się przesłyszeć. Mija kilka minut, Linda wciąż czeka. Tym razem odgłos kopyt uderzających o bruk jest bardzo wyraźny. Zbliża się. Linda widzi Alex i Lisę na Tinkanie. Boże, cieszę się, że dotarłyście tu tak szybko. Przerywa i spogląda pytająco na Tinkana i dwójkę jeźdźców. Alex i Lisa wydają się zrozpaczone. Starshine zniknął, krzyczy Lisa. Zniknął? Powtarza Linda. Porwany, krzyczą Lisa i Alex. Ich głosy brzmią piskliwie, dziewczyny połykają słowa. Linda rozumie je z trudem. Wyłapuje Herman i policja i robi jej się zimno. Miała rację, coś zostało utracone. Starshine. Co? Kto mógłby zrobić coś takiego? Dobrze się czujesz, Liso? Lisa i Alex siadają z konia. Nic mi nie jest, udaje się wykrztusić Lisie. Ale dziewczyna czuje gulę w gardle. Przełyka ją. Nie czas na łzy. Poza tym płacz nie pomoże Starshine'owi. Będzie dobrze. Starshine wróci. Musi.
Nagle uświadamia sobie, że musiała to powiedzieć na głos. Oczywiście, że będzie dobrze. Nikomu nie ujdzie na sucho porwanie konia na Jorvik. Alex ma wilgotne oczy. Nikomu. Poważnie, to jakieś szaleństwo, wykrzykuje Linda. Jak to w ogóle możliwe? To było nierealne, mówi Lisa. Rozmawiałam z Hermanem w jego biurze, a w tym czasie ktoś musiał włamać się do stajni. Gdyby mnie tam nie było, sama bym w to nie uwierzyła. To chore. W porządku, odzywa się Alex. Co teraz zrobimy? Czekamy na wiadomości od policji? Raczej tak, mówi z wahaniem Linda i patrzy na Lisę. Na pewno dobrze się czujesz? Nie, przyznaje Lisa, ale muszę wziąć się w garść. Nie wiem, co bym zrobiła, gdyby Tinkan, mówi Alex, a Lisa dostrzega, że jej złocisto-brązowe oczy ciemnieją. Dziewczyny obejmują Lisę, tłumiąc panikę, która mogłaby ją rozerwać. Po wszystkim pozostaje ogromne zmęczenie i dziewczyna osuwa się na ziemię. Alex zdejmuje kurtkę i rozkłada ją na bruku. Zawsze przygotowana. Alex się uśmiecha, ale ten uśmiech nie sięga jej oczu. Lisa podnosi głowę. Prawie zapomniałam, dlaczego tu przyjechałyśmy, mówi drżącym głosem. Chciałaś nam coś pokazać, prawda, Lindo? Dodaje Alex. Linda kiwa głową. Kiedy przygotowywałam się do napisania pracy i przeglądałam stare zdjęcia, odkryłam coś, co może być ważne. Zrobiłam zdjęcia swoim telefonem. Pewnie jedno wam wysłałam, ale jest ich więcej. Nie mogłam uwierzyć w to, co zobaczyłam. Zresztą same zaraz zrozumiecie. Linda podnosi telefon, by przyjaciółki widziały ekran, przywołuje zdjęcia tajemniczego mężczyzny. Dziewczyny nachylają się bliżej w ciemności. Linda zwiększa jasność ekranu. Jest wszędzie na starych zdjęciach wyspy. Pokażę wam zresztą. Z początku myślałam, że to musi być krewny mężczyzny z furgonetki, ale jest zbyt identyczny. Mówimy tu o bliźniakach. Bliźniak z początku XX wieku, mówi Alex. Pokaz slajdów trwa dalej. Ostre rysy mężczyzny i jego dziwne czarne oczy pojawiają się raz za razem. Oto i on z dziwną fryzurą na pieczarkę na balu charytatywnym w roku 1965, w pierwszym rzędzie na aukcji w Jarlaheim w lecie 1935 roku. Dostrzegają go też pod szerokim rondem kapelusza w tłumie na wyścigach konnych we wrześniu 1922 roku. To zawsze ta sama twarz i mimo różnych dat wydaje się, jakby mężczyzna na wszystkich zdjęciach był w tym samym wieku. Na jednym z ostatnich stoi przed bramą w dużej rezydencji obok staromodnego samochodu. Wygląda, jakby miał na sobie jakiś rodzaj uniformu. Naciągnięta na czoło czapka zasłania jedno z jego oczu. To zdjęcie zrobiono przed posiadłością na Sosnowym Wzgórzu, mówi Linda. Wygląda na szofera. Zastanawiam się, kto wtedy tam mieszkał.
Myślę, że uda się nam dowiedzieć. Alex pamięta posiadłość na Sosnowym Wzgórzu jako opuszczony stary zamek z wyjątkowo bujnym ogrodem przypominający miejsce akcji starego horroru. Czasem obok niego przejeżdżają, kiedy wybierają się na dłuższe wycieczki. Drży. Linda unosi brew. Chcecie pójść o krok dalej? Zabrałam się za poszukiwanie zdjęć jeszcze dalszej przyszłości. Najdalej, jak udało mi się dotrzeć. Jakość nie jest najlepsza, ale znalazłam coś interesującego. Kilkoma pociągnięciami palca Linda zabiera je w przeszłość do końca XIX wieku. Muszą pochylić się nad ekranem i zmrużyć oczy. Zdjęcie w kolorze sepii wypełniają ludzie w staromodnych strojach. Lisa zaczyna myśleć o piosence, która utknęła w jej głowie. Konie, pola, narzędzia, pora żniw, tłum, długie spódnice, może jakaś uroczystość. Mała dziewczynka pozuje sztywno w ciemnej sukience przed posiadłością na Sosnowym Wzgórzu. Patrzy nieśmiało w obiektyw. W pobliżu dziewczynki nad dużym klonem stoi mężczyzna. Ten sam mężczyzna. Alex i Lisa milczą. Wpatrują się w zdjęcia i słuchają uważnie. Jedynym odgłosem jest parskanie Tinkana. Alex szuka w kieszeniach marchewki. Ten mężczyzna, mówi Linda, to jest mężczyzna z furgonetki, prawda? Tak, odpowiadają Alex i Lisa jednym głosem. Zgadza się. Linda cieszy się, że dostała potwierdzenie teorii, która wydaje się teraz jeszcze sensowna niż wcześniej. Nawet jeśli pozostaje sprzeczna z prawami czasu i przestrzeni, te oczy i ten haczykowaty nos. Potrzebujemy teraz nowoczesnego oprogramowania rozpoznawania twarzy, mówi Alex. Linda przez jakiś czas szuka w telefon, po czym piszczy. Bingo! Wskazuje i pokazuje im ekran. Jedno z nowszych zdjęć ma podpis, wyjaśnia. John Sands. Facet nazywa się John Sands. John Sands. Gdzie Lisa słyszała to nazwisko? Cała trójka podnosi głowy szeroko otwartymi oczami, gdy rozlega się charakterystyczne stukanie kopyt.